Sleepless Beats.
Potrzebuję cię w swoim życiu, słońce. Z tobą jestem tego pewien, że w dni pochmurne może być pięknie. Zakochałem w tobie się i nie ukrywam swoich uczuć do ciebie. Najgorsze jest czekanie, kiedy w końcu będziesz przy mnie. Jesteś mi bardziej potrzebna niż tlen. Będę i to ciągle powtarzał, że bardzo mocno kocham cię, bo ty jesteś moją księżniczką, moim skarbem. Z tobą chcę spędzić życie swoje całe. Wiem, że będzie idealne i wspaniałe. Bo ty jesteś moją księżniczką, moim skarbem. Z tobą chcę spędzić życie swoje całe. Wiem, że będzie idealne i wspaniałe. Kochanie moje, nawet takie kilometry spore, które nas dzielą, do siebie się nie liczą. Nic nie rozdzieli już nas. Nasza miłość będzie wieczna, o tym jestem pewien. Jak cię nie było w moim życiu, nic nie miało sensu. Z tobą jestem bardzo szczęśliwy i chcę, żebyś przy mnie była ciągle, kiedy jest mi źle albo mam słabszy, gorszy dzień. Bo ty jesteś moją księżniczką, moim skarbem. Z tobą chcę spędzić życie swoje całe. Wiem, że będzie idealne i wspaniałe. Bo ty jesteś moją księżniczką, moim skarbem. Z tobą chcę spędzić życie swoje całe. Wiem, że będzie idealne i wspaniałe.